Zacznijmy może od tego, co to w ogóle jest Node.js. Otóż jest to platforma zbudowana na silniku JavaScript V osiem, czyli tym samym, który jest używany w przeglądarce Chrome. Ilekroć korzystamy z przeglądarki Chrome czy Chromium, ilekroć uruchamiamy w tej przeglądarce jakieś skrypty JavaScript, to są te skrypty wykonywane właśnie przez ten silnik V osiem. Jest to jeden z najszybszych chyba silników JavaScript, które są dostępnie, obecnie dostępne. Korzystając z tej platformy Node.js można tworzyć oprogramowanie działające po stronie serwera, oczywiście w języku JavaScript. Korzystając z Node.js można uruchamiać programy napisane w języku JavaScript z konsoli. Dlaczego nas to tak bardzo interesuje? Dlaczego jest to nam potrzebne? No przede wszystkim do tego, żeby automatyzować proces budowania i testowania oprogramowania. Zazwyczaj do takich czynności stosuje się różne zintegrowane środowiska programistyczne, czyli tak zwane I D E, na przykład NetBeans czy Eclipse. Natomiast w przypadku Node.jsa no, te środowiska nie zawsze są dostępne. Poza tym te środowiska są dostępne na desktopie, a czasami trzeba na przykład zrobić coś na serwerze i wtedy mamy do dyspozycji tylko i wyłącznie konsolę. A z konsoli wszystkie te czynności, tak jak budowanie oprogramowania, czy nawet przetestowanie tego oprogramowania, są możliwe do wykonania. Dlatego warto się z tego nauczyć. Node.js jest również dla nas bardzo istotny dlatego, że te wszystkie narzędzia, które będziemy używać, będą napisane w języku JavaScript, bo Node.js właśnie takie programy pozwala uruchomić. Jest to o tyle dla nas przydatne, że nie musimy się uczyć żadnego innego języka, żeby móc te narzędzia stosować. Czy jak będziemy chcieli się te narzędzia, powiedzmy, rozbudować, to możemy to zrobić również w języku JavaScript. Częścią dystrybucji Node.js jest menadżer paczek N P M, który umożliwia, jak to każdy menadżer paczek, instalację różnych paczek. Dlaczego się nam te paczki przydają? No bo one, dzięki nim możemy sobie w prosty sposób zainstalować różne przydatne biblioteki. Tutaj może warto zwrócić uwagę na te najpopularniejsze biblioteki. Mamy tutaj Underscore czy Lodash. Są takie, powiedziałbym, biblioteki rozszerzające tę standardowe, tę standardową bibliotekę języka JavaScript, która sama z siebie jest dosyć uboga.
Co my tu jeszcze mamy? Kiedy kilka dni temu zaglądałem, to, te, to, to wśród tych najpopularniejszych była też biblioteka Mocha. O, tutaj jest Mocha Mocha. To jest z kolei framework do testowania oprogramowania. Jest również Gulp. To jest narzędzie, którego będziemy używać do automatyzacji wielu czynności, takich jak testowanie, budowanie oprogramowania, czy jego kompilacja. Instalacja Node kropka J S. Może warto zacząć od tego, że każde oprogramowanie można zainstalować Linuxem globalnie albo lokalnie. Instalacja globalna wymaga uprawnień, oczywiście uprawnień administratora, czyli roota. Polega na tym, że zazwyczaj wykorzystuje się do tego menadżer paczek, który jest dostępny w jakiejś tam dystrybucji Linuxa. Instalujemy oprogramowanie dostępne w repozytorium. Node kropka J S jest platformą stosunkowo młodą, nową. Nie wiem, od którego roku jest rozwijany, tam sobie można na stronce to sprawdzić, ale jest to platforma, która dopiero, powiedziałbym, w ciągu ostatniego roku zaczęła zdobywać jakąś większą popularność. W związku z tym w tych oficjalnych repozytoriach różnych dystrybucji Linuxa nie zawsze jest dostępna najnowsza wersja tej platformy, a warto właśnie z tej najnowszej wersji korzystać. I my będziemy korzystać też z tej ostatniej wersji stabilnej, to jest zero dziesięć dwadzieścia dziewięć na dzień dzisiejszy. Wątpię, żeby właśnie ta ostatnia stabilna wersja była dostępna w repozytoriach dystrybucji takich jak chociażby Ubuntu. My zainstalujemy tego Node kropka J S-a korzystając z takiego skryptu N V M S H. Dlaczego z tego skryptu? No bo ten skrypt pozwala nam w łatwy sposób i instalować różne wersje tej platformy Node kropka J S i zarządzać tymi wersjami. Może się to nam w ogóle nie przydać, ale gdyby się tak zdarzyło kiedyś, że trzeba będzie zainstalować jakieś tam oprogramowanie na przykład na serwerze i trzeba będzie korzystać z różnych wersji platformy Node kropka J S, no to ten skrypt N V M pozwoli nam w bardzo łatwy sposób tymi wersjami zarządzać. Skrypt ten można znaleźć na GitHubie. Jest to skrypt, który można za darmo sobie ściągnąć. W jaki sposób będziemy instalować Node kropka J S? Na początku musimy sobie zainstalować ten skrypt N V M. No to utwórzmy sobie jakiś tam katalog tymczasowy.
Ja tutaj będę właśnie w tym katalogu instalował ten skrypt. Więc tak, trzeba ten skrypt przede wszystkim ściągnąć z GitHuba. Klikamy sobie na ten skrypt. Widzimy, że to jest jego źródło, no ale my chcemy mieć taką wersję przetworzoną, czystą tekstową. Tutaj, jak widać w tym pasku adresu mamy adres i musimy ten plik sobie ściągnąć. Aha, coś się nie powiodło. No to spróbujemy. Tutaj nam w tym miejscu wget radzi, żebyśmy nie sprawdzali tego certyfikatu H T T P S. No to użyjmy właśnie tej opcji, zobaczmy, czy się uda. O, i udało się. Świetnie, mamy już ten skrypt N V M S H. No to teraz w takim razie, skoro już go mamy, to uruchommy ten skrypt, z tym, że ten skrypt się uruchamia w taki specjalny sposób. Jak tu korzystam z, yy, z shella bash i w tym shellu mogę wczytać funkcje z innego skryptu, żeby ich używać z konsoli. I właśnie tak należy używać tego skryptu N V M. N V M. Teraz już mogę korzystać z tego skryptu i wykorzystam go, żeby zainstalować najnowszą wersję zero dziesięć. O proszę, teraz już ta wersja się zaczyna ściągać. Wolno to idzie, bardzo wolno to idzie, bo nie włączyłem chyba serwera proxy. To przerwę mu tę instalację i ustawię proxy. Jak widać, znacznie szybciej. O, i bezpośrednio po zainstalowaniu tego skryptu N V M od razu nam go uruchomił. Także teraz jak sobie wpiszemy w konsoli pytanie, z której wersji Noda korzystamy, no to się nam pokaże, że rzeczywiście z tej wersji, którą nam ten skrypt zainstalował. Możemy sobie uruchomić tego Noda, pokaże się nam taka konsola prosta i możemy nawet wpisać jakieś, jakąś, jakieś polecenie javascriptowe.
Dobrze, to tyle, jeśli chodzi o instalację Node.jsa. Teraz pytanie, jak już mamy zainstalowanego tego Node.jsa w tym V M-ie, w jaki sposób można z niego skorzystać? Jak, bo tutaj tak, z-, zainstalowaliśmy sobie nową wersję, więc N V M nam ściągnął tę wersję i ją nam od razu y, aktywował. A jak już mamy zainstalowaną, a musimy tylko aktywować tę wersję, w jaki sposób to można zrobić? O, tutaj mamy teraz czystą konsolę. Jak ja sprawdzę, o proszę, nie mam w ogóle zainstalowanego w systemie Node.jsa. Teraz jak mogę tego Node.jsa zainstalowanego w tym katalogu za pomocą skryptu N V M uruchomić? Muszę sobie sourcować ten skrypt i uruchomić tę wersję zero dziesięć. Proszę bardzo, teraz używam tego. No jak powtórzę to poprzednie polecenie, to się okaże, że już Noda mam dostępnego.